Na ziemi piekło, trudno sprawić radość, pokonać słabość, kolejna dwoje, którą dobrze robią swoje, koje, a życie kręci się swoim.
Po co tu jesteśmy? Dlaczego? Jesteśmy właśnie tutaj dla życia, dla człowieka, dla rodziny. I w imię właśnie z błogosławieństwem Bożym księdza biskupa, pierwszego duszpasterza diecezji, który jakby przypomniał nam też w homilii o tych podstawowych, elementarnych, fundamentalnych rzeczach, na których powinna opierać się rodzina. Chcemy wyruszyć, aby zamanifestować, aby zaświadczyć o tym, że w naszych rodzinach jest Bóg, który jest miłością, który jest przebaczeniem. Chcemy budować na tych wartościach. Chcemy się dzisiaj tutaj złączyć wszyscy, którzy są za życiem, czy wierzący, czy niewierzący.
Za nie, za nie, życie jest darem z nieba, dziękuj za nie. Ja jestem pro-life, ja jestem pro-life, jestem pro-life, odmienię świat. Jestem pro-life, ja jestem pro-life, jestem pro-life, odmienię świat. Życie jest darem z nieba, dziękuj za nie, dziękuj za nie, dzie, dziękuj za nie, za nie. Życie jest darem z nieba, dziękuj za nie, dziękuj za nie, dziękuj.